Dobra, nasza pierwsza rzecz w Szwajcarii do zobaczenia. Tama kontra. Kto skakał tutaj na bungee?
James Bond.
Nie Jerzy Brzęczek, nie polski James Bond. Prawdziwy James Bond. Tylko nie wiem, w którym filmie. Idziemy zobaczyć tamę. Na razie największym szokiem Szwajcarii jest co? To, że rosną tutaj palmy. Nikt się nie spodziewał. Wszystko w górach. Strona zalana. U. No, tutaj szału nie ma. Brud. Lepiej z tamtej strony. No dobra, James Bond skakał stąd. Skakał tam. I gdzie on uciekał? Po co? Widzę trochę nielogiczną tą scenę. Jak w ogóle można uciekać przed kimś i skakać na bungee? Trzeba zobaczyć to. Nadrobić. osiemdziesiąty czwarty rok.
Podobno.
Podobno osiemdziesiąty czwarty rok.
Będzie poprawka, ale nie z mojej winy.
Nie no, <laughs> tak, pewnie. Najlepiej na mnie zrzucić. To było w, no, w GoldenEye, no dobrze, no.
No popraw się teraz. Tylko nie wiemy jeszcze, kiedy było GoldenEye. Ale podobno później. Ale nie osiemdziesiąty czwarty rok. Ale stąd skakał James Bond. Właśnie stąd. Skok z tego miejsca kosztuje tysiąc złotych. I wydaje mi się, że nie jest tego warty. Wygląda to fajnie, ale... Ale nie, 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 nie za tyle. W goglach wygląda to dużo lepiej, Google Grafika. W skali jeden do dziesięciu zasługuje na trzy i pół. Ale chyba za widoki górskie i za historię z Jamesem Bondem, a nie za samą tamę. Bo woda z tyłu brudna i, i, i szału nie ma. jeden do dziesięciu?
Cztery.
To jest osoba, która po prostu wam powie po prostu cztery. To nie jest tak, że cztery dlatego, że cztery, bo no, pewne rzeczy mi się nie podobały. cztery za góry. cztery. Żeby nie było, że kłamaliśmy, to są palmy, a tam jest ich więcej.